Mięgusz był zajebisty też.
No, no Mięgusz to klasyka.
Znaczy to był taki, wiesz, taki hardcore bardziej, nie?
Hardcore i góra taka, kurwa, legenda marzeń, no.
Prestiż, no. To co innego troszkę było. Ale tutaj, kurwa, były dzisiaj już takie widoki, takie po prostu niesamowite rzeczy, że to...
No te chmury, to, to, to jakby śnieg wyglądało to wszystko.
Nie, to to było... Jak żeśmy, kurwa, na nie narzekali na początku, że, żeby se poszły, żeby spierdalały i w ogóle, nie? Ale to, co się później działo... Kurwa, to myśmy tam klęczeć na kolanach i przepraszać za to, co mówiliśmy.
A tam od razu przepraszać. Chuja ma być tak jak chcemy i tyle. Kurwa, chodzę, to wymagam.
Nie? Kurwa, chodzę raz na ten, na ten, na te dwa, yy, na te dwa tygodnie, to wymagam, nie?
<laughs> Znaczy, ja teraz się opuściłem i teraz nie idzie tak łatwo, ale... W sumie to jest środa. A ja sobie obzdurałem, kurwa, że jakaś niedziela jak zwykle, no ale i tak. Nie zmienia fakt. Ale jedyne co jest dobre, że to nie jest tak, że jutro jest poniedziałek i jebiesz znowu cały tydzień, tylko czwartek jakoś kurwa zleci, a potem piątek to jest zajebiście.